Siemanko, jestem Wilczek piętnaście i to będzie mój drugi odcinek z przygód z Wilczka z Limbo. I nie pamiętam, czy na tym skończyliśmy, bo nawet nie patrzyłem. Ale od tego momentu możemy już grać. Ten odcinek będzie chyba trochę dłuższy niż poprzedni. Nie wiem, ile będzie tych jumperów, tam trochę głupio podałem. Będzie czasowo robione, a nie jumperami. Yy. Już tylko teraz sprawdzę godzinę. Dobra, no i możemy grać. Wiem, że mnie będzie pewnie słabo słuchać w Limbo, bo kupiłem sobie nowy mikrofon i w ogóle nowo wszystko. I jeszcze nie, nie ustawiłem sobie wszystko dobrze. Jest, udało mi się. Mm, postanowiłem, że teraz będę tłumaczył, jak przejść każdą taką z cięższych pułapek, bo teraz będą takie raczej... O, patrzcie, to on tym sterował. Pierwszy raz w ogóle skumałem, że to on to robił. Mm. Tutaj trzeba naprawdę wziąć dobry rozbieg i w ostatniej chwili trzeba skoczyć, bo inaczej się wpadnie. Aha, dobra, już wiem, co to było. Mm, to chyba... nie. E, taki błąd. No i tutaj trzeba po prostu uciekać. Do tej dziury z powrotem i tak cały czas będzie. Ło, ledwo. Po prostu podbiegamy. Słychać, że leci. I skaczemy. I bierzemy rozpęd. I w ostatniej chwili. Chyba będzie leciał drugi. Mhm, ale teraz mały. I jeszcze jeden będzie leciał, ale już można przed nim. O. Już go nie widać. W ogóle poprzednio walczyliśmy z jakimś pająkiem. Teraz jacyś ludzie nas zaczynają atakować i się trochę teren dookoła nas zmienia. Czyli nie dookoła nas, a raczej to, co widać tak jakby tam dalej. To, co jest tam z przodu, to będzie się teraz cały czas to zmieniało. W ogóle idziemy. Na początku byliśmy w jakimś lesie, a zobaczycie, co to w ogóle tutaj będzie, nie? Yy, ta pułapka jest po prostu tak schizowana, że ja tutaj chyba z trzy razy zginąłem. To się idzie tak, tak, a, udało się. I jeszcze tam potem skaczy, skakałem ja, a to trzeba po prostu... O. I nawet nie próbujcie tam dogonić tego gościa, co szedł po tej linie tutaj, bo i tak wam się nie uda. Nawet jakbyście, nie wiem, jak szybcy byli, to nie ma możliwości. Yy, I robi się dziwnie ciemno. O. Tej radzę wam zapierdalać. Dobra, tutaj trzeba szybciej skoczyć. I znowu się rozpędzić. I znowu szybko. I patrzcie, czy jakim trzeba być szybkim, bo to pająk będzie was teraz gonił. I tutaj trzeba, musicie tutaj poczekać chwilę na tego pająka. O. No, obniż się.
Patrzcie, on już tak. I teraz on to wam trzyma i dobry rozpęd i bez problemu doskoczycie. Mm. Tutaj trzeba to przewalić. Dalej uciekacie. Jak nie będziecie uciekać, to po prostu on was zabije. I teraz po prostu epicki moment. Jak widzieliście, ten pająk tam spadł, spadł, więc nie musicie się go bać. I za pierwszym razem, jak to grałem, przeszły mnie dreszcze. Patrzcie na to. Po prostu fajnie to zrobili. Ten pająk tak no, ginie. Zabi- praktycznie powinno go zabić to. Idziemy dalej. Zachęcam was ogólnie do zagrania tej gry, ale jeżeli chcecie w nią zagrać, to jeżeli już obejrzycie mój pierwszy i oglądacie drugi, to jeżeli chcecie w to sobie pograć tak, żeby wam fajnie było, to nie oglądajcie dalej moich. Tak trochę głupio, bo ja odradzam oglądania moich filmików, no ale taka jest prawda, że po prostu wtedy wam ta gra w ogóle przyjemności grania nie sprawi. Co najwyżej możecie zobaczyć jedną czy dwie pułapki jak przejść, ale to było na przykład też głupie, bo ja na przykład większość pułapek przechodziłem sam, no też dwa razy na jednej, na dwóch pułapkach po prostu się zgubiłem i już nie robiłem sam. Po prostu włączyłem sobie filmik i obejrzałem, jak to zrobić, bo chciałem zobaczyć, co jest dalej. Ja po prostu godzinami nad tym siedziałem. O! Teraz po prostu patrzcie na to. Pająk przeżył z jedną nogą. Teraz musicie, patrzcie. Podchodzicie i uciekacie i łapiecie jego nogę. W ogóle co to za gra? Czy wy byście dali złapać tak pająka taką wielką nogę? Są tacy ludzie, żeby dali radę, radę, ale żeby mały chłopiec tak po prostu sobie to zrobił. I idzie. Turla. Dobra, jeszcze kawałek. Be. Jak krew się polała. I tutaj bez problemu skoczycie. I dalej biegniemy. Mam nadzieję, że spodobała wam się gra. Ogólnie gra nie jest taka fajna. Raczej, no, dla mnie jest fajna. Bardziej ja lubię takie mroczne gry jakby. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał Gothica. Już trochę zacząłem w niego grać i po prostu nie wiem, czy was będzie interesowało w ogóle to, co ja będę robił w Gothicu. To taki R P G jest takie. To nie wiem, czy to wam się aż tak... Ło, spaliłem. I nie wiem, czy to będzie zachęcające, żebyście tak oglądali tego Gothica. Yy. Co do Ninja Blade już napisałem, że już nagrywam, a w rzeczywistości jeszcze nie wygrałem, więc ja tam to chyba usunę to, że nagrywam i po prostu jak zacznę nagrywać, to... No to wtedy dopiero napiszę, a może w to miejsce coś innego, bo po prostu coś mam już, miałem już wgrywać i po prostu nie, nie udało mi się coś. Znaczy jakiś błąd wyskakuje. Będę na pewno jeszcze parę innych gier nagrywał, ale to już nie wiem kiedy.
No to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Co do Minecrafta, miał być odcinki multiplayer z Zbiorowem i w tym tygodniu ich nie było, ale to wszystko przez to, że po prostu z-, ja byłem na tak jakby spotkaniu takim yy, z Zbiorowym, nie mogłem się zbytnio dogadać, bo on też był tam, też ma swoje sprawy, więc to nie było aż takie łatwe. I teraz patrzcie na to. Jakiś człowiek idzie z czymś na głowie. Bleh. Teraz musicie na niego skoczyć. Ło. I tego weźcie ze sobą. Chodź. Tak trochę głupio to wygląda, on go tak za głowę ciągnie, za włosy go tam chyba złapał. I go tak ciągnie. I tutaj już w sumie możecie go puścić. Widzicie, tam jest linka. Po prostu jak schodzisz, to on upada na tą linkę, to ona pęka i spada taki wielki głaz. Patrzcie na górę, co tam jest. Widzicie takie zwierzaczki, jak o to białe się biją? To jest dokładnie takie, takie same, jak, yy, jak miał tam ten chłopiec przy sobie. O. Tutaj też coś jest, ale takie ble. Jakby tam w oddali też to wygląda, jakby też tam był jakiś robak. I tutaj po prostu tak mi się spod-, to spodobało. Mi się na początku wyobrażało, że trzeba po prostu ominąć to, że to jest jakiś guzik. A patrzcie teraz, to nie jest. No i to, to idę dalej. I tutaj po prostu myślałem, że tutaj trzeba zrobić to samo. I tutaj skoczyłem na ten guzik. Po prostu też się zamyka tak. Fajnie jest to zrobione. I zaraz zobaczycie. I tutaj po prostu jest też bardzo fajnie. O, i gonią was jacyś chłopcy. I nie wiem, czy tu skoczę. No tutaj trzeba wziąć też niezły rozbieg. Po prostu bardzo fajna chwila gry. W ogóle jak oni wyglądają, jakieś kaski wojenne i rzutki, czy, czy te strzałki. Ło, doskoczyłem. I tutaj trzeba to przeskoczyć. I hopsa, w tą stronę nie jest ciężko, z powrotem jest i uciekamy. Ło, druga śmierć w tym samym miejscu. No to jest dosyć ciężka gra, czę-, znaczy nie ciężka gra, tylko ciężki moment, żeby go przejść. Ło, trzecia śmierć. Zaczyna być naprawdę dziwnie. To było wejść na to, czy nie wejść? Nie pamiętam. Wejść. Dobra. Tutaj przeskakujemy. Po prostu jak tam wejdę, szybko uciekam. I już trzeba wziąć lekki rozbieg, no niestety. Kurczę, tutaj było co? Aha, dobra. Już zacząłem się mylić. Dobra, poczekajcie, aż będą zaraz bieg. Chcę pompkać. O, widzicie jak fajnie? Ale ten przeskakuje. Na własne pułapki się nabrali. Znaczy, tak mi się wydaje, że to oni je zrobili, bo to tak trochę tak wygląda, jakby to oni próbowali nas zabić. W ogóle ciekawe, dlaczego oni próbują nas zabić. Czy to, to też są jakieś dzieci i w sumie to jest piekło, więc tutaj wszystko jest tak jakby wszystko jest przeciwko nas, nam, ale przecież oni też chyba są, jakoś oni się razem trzymają, to powinno być coś takiego, że też powinniśmy mieć jakiegoś przyjaciela, nie? Przez cały świat tak jakby jest przeciwko nam, a my bez przeszkód po prostu Walczymy. I to jest jedna z dwóch czy tam z trzech pułapek, które sam nie wykonałem. A wydaje się bardzo ban- jest bardzo banalna, tylko że po prostu nie wpadłem na to. O. Mm, jak to było? Aha, dobra, już pamiętam. Po prostu się nie domyśliłem i, i już. O, ledwo. Powiem wam, którego momentu mi się nie udało wczaić. No nie tego, no bo tutaj to raczej, raczej logiczne było. Ale też bardzo logicznego momentu mi się nie, nie udało zrozumieć. I tutaj, żeby tylko drabinki się nie złapać. Dobra. Po prostu tutaj trzeba szybko i nie wiem, czy zdążę. I jest. I po prostu nie skoczyłem tutaj po to. Zawsze szedłem już szybko po tamto, myślałem, że zdążę. A to się nie zdąży, to nie, nie ma szans. Teraz z tego od razu skakujemy na tamto. Jak będą równo, to wtedy wyruszę. Czyli robimy coś takiego. Jak już są równo, to wtedy biegniemy. I już. Biegiem, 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 biegiem i bez problemu. A ja po prostu na tamto nie skakiwałem. Ten pierwszy mi się zawsze zamykał i nie mogłem przejść, więc musiałem skorzystać z jakiejś pomocy. O, piesek. I pod ziemię. Yy, było parę komentarzy, że bardzo słabej jakości robię, ale... Ule. Ale... Yy, nie będę robił w lepszej, gdyż ja nie mam jakiegoś boskiego internetu, że mogę wrzucać sobie wszystko i w dodatku komputera też nie mam wspaniałego jakiegoś. I nie mam też cierpliwości, żeby czekać na to. I jeszcze w dodatku do tego ja mam transfer na internecie, więc nie mogę za duży, za, żeby te filmiki były zbyt długie. Znaczy, no długie to mogą być jeszcze, ale nie mogą zbyt wiele miejsca zabierać. Le, to, ten robak był obrzydliwy. W ogóle, jak mamy tego robaka, możemy skakać, możemy szybciej biegać, możemy się spowalniać. Ale zawsze idziemy w jedną stronę, więc mamy panowanie na, na, na nogach, ale takie częściowe. Ale jak jesteśmy na drabinie, to wtedy możemy robić z tym, co chcemy. A, dobra, już pamiętam, co to było. Pamiętacie na tego pieska? Teraz będziemy go karmić. O, widzicie? On chce jeść. On lubi te tamte... Są takie jakby grzybki. On je lubi, ale się nas boi. O, jedna rzecz w tej grze, która się nas boi. To chyba pierwsze takie. I skok. A, kurde, akurat na niego spadłem. Wow. I trzeba... I hop. On się boi. Wow, bój się. Poszedł. Wow. A widzicie, jak się boi. Budzę w nim respekt. O, i wpadł. <laughs> I teraz po prostu on robi deszcz. To jest maszyna, która robi deszcz. Teraz będzie parę pułapek z wodą. I chyba tutaj też musiałem się poradzić. Też nie mogłem przejść. Już nawet nie pamiętam. Zaraz, zaraz, zaraz zobaczę. Mm.
O, ale ten czas leci, już dziesięć minut minęło. I tak, o to się robiło. A, a, jeszcze nie, jeszcze nie, puśćcie, puśćcie. To nie tak. Oj, teraz będziemy musieli czekać. Ło. To trzeba wziąć na środek. Przyznam wam, że nad tym też sporo myślałem. Taka dosyć banalna pułapka, ale nad nią sporo myślałem. <laughs> Takie trochę wstydliwe, ale musiałem się do tego przyznać. Yy, dobra. I to chyba resztę to wiecie, jak to zrobić, bo to chyba nie jest aż takie ciężkie. Yy, leje się woda. Puśćcie. I jak widzicie już się... A nie, jeszcze się obniża. No ale powoli się obniża, więc nie musi czekać. Myślałem, że się nie obniża. Ale jest sporo czasu, więc nie ma co się martwić. Yy. I tutaj idziemy. I idziemy. I idziemy. Ble. Tutaj coś... Aha, tutaj trzeba było skoczyć. Taka smoła jakby tutaj jest. Jakby jakieś odpadki tutaj były wlewane. Yeah, drift. Yeah. A, widzieliście to? Zaszpanowałem teraz. Ej, pchacie to. O, widzicie? Tutaj też jakieś bąbelki się robią. Może u was nie będzie tego zbyt dobrze widać. A tutaj jakieś bąbelki zamiast ziemi. Jak jest ta woda, jak się włączy woda, to jakby się jakaś smoła zaczynała. Kurczę, rozpędziłem się. Puść się. I idziemy z tym tu. Dalej te bąbelki, to tak obrzydliwie trochę wygląda, jakby się po tym chodzi. Dobra. I to tak. I lecimy na górę. Dobra. Tutaj chyba będziecie wiedzieli, co zrobić, chyba oczywiście trzeba skoczyć na drabinę. To jest tak jakby woda, to jest wasz czas, bo on po prostu nie, nie umie pływać. Nie, nie pokazywałem wam chyba jeszcze jak się topi, ale on nie, nie potrafi pływać, więc no nic dziwnego, w końcu to jest dziecko, nie? Nie ma co zbyt dużo od niego wymagać. O, i ta skrzynia jest jakby z metalu, ona jest, to jest metalowa chyba skrzynia. Nie, nie metalowa, drewniana, ale ona w sobie coś ma ciężkiego. Dobra, jeszcze trochę przesunę, bo widzę, że się zahaczy. Ona jest ciężka, patrzcie. Widzicie? Ona w ogóle prawie jakby do góry nie płynęła i chyba teraz ginę, bo nie uda mi się doskoczyć. A nie, doskoczyłem. Myślałem, że za daleko byłem. A nie, ona jest chyba dziurawa po prostu i tam się woda nalewa, no. Bo tam bąbelki leciały, więc ta skrzynia była po prostu dziurawa. To jest fajna zagadka, to jest ciężki balon. To jest kamienny balon. Patrzcie, widzicie? To jest... Teraz to się wydaje, jakby tam na dole był balon. I teraz zobaczycie, normalnie jest to... A, bo nie zdążę. Ło, nie zdążę. Jezus. Masakra. Zginiemy teraz. Bardzo mi przykro, ale nie uda nam się tego przeżyć.
Nie uda nam się. Ło, pierwszy raz utonę chyba. Patrzcie, jak fajnie, jak jestem pod wodą, to wszystko pewnie słyszycie teraz, jak gadam. Mówiłem, że w pierwszej części bardzo słabo było mnie słychać i pewnie w tej też będzie mnie słabo słychać, bo jeszcze nie ogarnąłem mojego nowego mikrofonu. No ale bardzo przepraszam. W Minecrafcie chyba mnie dobrze słychać, o ile e, pamiętam. A po prostu w Limbo jest ta muzyka głośna, nie będę na razie kombinował w opcjach, nie wiem, czy w ogóle można ją ściszyć. Po prostu postanowiłem, że i tak ta seria nie będzie długa. A w sumie najważniejsze jest chyba granie, moje gadanie. Chociaż... A nie wiem. I szybko, szybko, szybko. A, widzicie, teraz zdążyłem. I... Jest. Nie musicie to dokładnie ustawiać, bo to głównie chodzi o to, żeby to ustawić tak, żeby to ten kamień podnosił, czy ten balon podnosił to. Ale widzicie tutaj, o, jest tak jakby pod ukosem takie i to samo naceluje się ten kamień. Dobra, i to będzie nas teraz podnosił, bo ten kamień jest tak jakby z powietrza. Tak czasami myślałem, że z tego spadnę, ale to się nie zsuwa. Po prostu w prawdziwym życiu pewnie by się już dawno zsunęło. O, i patrzcie, do tej pory było jakieś tak stare, a tutaj nagle lampa. Mnie ta lampa na przykład bardzo zdziwiła. I zaczyna być tak inny, inne w ogóle tereny. Yy, tutaj jak było? Tak? I starczy... Nie pamiętam. Oj, tej pułapki nie pamiętam, jak ją robiłem, więc ja mogę trochę pokombinować. Coś zepsuć mogę. Obniża się. I jak to teraz było? Chyba od razu tak. Bez problemów. Nie wiem, nie pamiętam. Nie. Hmm. Chyba coś pokręciłem. Eee, jak staniemy na tej pułapce, to po prostu ja się chyba zabiję, bo mało czasu zostało, a po prostu nie chcę stanąć na jakiejś pułapce, która jest banalna. A to chyba tak było, że tak się brało. Po prostu trzeba było to zamknąć, wejść tutaj. Doskoczy? Ło, doskoczył. No i po prostu tak, oj, chyba to był koniec już tej pułapki, nie? Czy to nie było tak? Ło, teraz na pewno doskoczymy. Na pewno było tak, no. Nie doskoczyłem po prostu chyba wcześniej. Le, znowu te robaki. Nie, nienawidzę zadań z tymi robakami, bo tu nie mam pełnej kontroli, to jest sobie tak... Jeżeli za pierwszym razem wam się nie uda, to po prostu za drugim nie, jeżeli jest taki skok. I tutaj nie pamiętam tej pułapki i... Ble. I fuj. I umieramy. Fajnie, nie? Topimy się w wodzie.
I to chyba będzie koniec po tej pułapce, albo jeszcze przed tą pułapką, w tym miejscu może będzie koniec. I tutaj trzeba tak orze... Chyba tutaj trzeba było delikatnie podchodzić. No, delikatnie trzeba podchodzić, żeby wziąć tą skrzynię i postawić ją po prostu tutaj. O, i tutaj wam udowodnię, że nad, nad ręcami ten robak nie ma żadnej kontroli. Bo jak będziemy na drabinach, to mamy w sumie pełną kontrolę nad sobą. I zapierdalamy. Yeah, jest hardcorem. Juhu! Dobra, i spadamy. I jak to teraz... Chyba spierdoliłem sprawę. Wow, wow. Ui. Zapierdalamy. A nie, to chyba tak miało być. Nie pamiętam. Mm. Chyba już wiem. I chyba... A może i nie. Bo to po prostu tam jest taka jakby skrzynia. Miałem wam pokazać właśnie palcem. Sobie potem zorientowałem, że tutaj nikogo mnie nie siedzi, że wy tego nie będziecie widzieć. No, tam jest taka skrzynia na prawo, w prawym dolnym rogu. Jest jakby to i chyba tutaj nie dopłynie do mnie. To chyba trzeba przesunąć, albo nie wiem, nie pamiętam. Zaraz się okaże. Nie, tutaj chyba będzie. Mm, mhm. Więc nie będzie problemu. Ło. Jeszcze na nią nie wskakujemy, bo mamy robaka i po prostu nie będziemy mogli postać. Zaraz skoczymy. Dobra, już możemy sobie skoczyć. Nie no, gdzie ty? Jaki głupi robak? <gasps> Już wiem. Ale spierdoliłem. O, na szczęście od to zaczynamy. Szybko to zrobimy. Mm, trzeba biec. Jest. Po prostu on wtedy w drugą stronę będzie szedł i musimy po prostu zawrócić tam, żeby on w tą stronę szedł. I to musimy tak o zrobić. Albo nie musimy. I zasuwamy, bo on w drugą stronę nie pójdzie. Musimy o tak, bo ten robak jakby boi się światła, bo to światło go niszczyło i po prostu zawraca sobie. Tak by mu to przeszkadzało i po prostu chce iść w drugą stronę. O i bez problemu też zdążyliśmy i jest dobrze i po tej pułapce po prostu będzie koniec. I jest fajnie. I czekamy. O i widzicie, i tam chyba w prawym górnym rogu widać już te dinozaurki, czy pyszczki, te nie wiem co to jest. Te potworki takie, co zjadają tego robaka i będzie dobrze. Dobra, i teraz zaraz skoczymy. I już i tak ten odcinek za długo trwa. Bo miałem, przewidywałem na niego piętnaście minut, ex aequo dwadzieścia, a już jest chyba ponad dwadzieścia, więc... O, macie, jedzcie. I to chyba już tak jest, to już jest na pewno koniec, więc... Cóż mogę powiedzieć, komentujcie i subskrybujcie, mówił dla was Wilczek piętnaście, a ja teraz sobie utonę. Na razie.